Jak przygotować jednostkę do spisu z natury? Zbliża się czas e, intensywnych prac nad e, inwentaryzacją w Waszych jednostkach, a co za tym idzie, e, zaczynają pojawiać się pytania, jak te nasze jednostki do spisu z natury przygotować. Oczywiście mamy ustawę o rachunkowości, która w artykule dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem przedstawia nam takie bardzo ogólne zasady inwentaryzacji, natomiast o sposobie przygotowania do jed-, naszej jednostki do takiego spisu nie ma tam ani słowa. Natomiast musicie pamiętać, że jeżeli nie przygotujecie swojej jednostki dobrze, inwentaryzacja nie przebiegnie prawidłowo, no to wtedy już pewna odpowiedzialność nam grozi. Mówię tutaj przede wszystkim o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych, tak? Gdzie jasno w tej ustawie jest napisane, że za nieprzeprowadzenie inwentaryzacji albo przeprowadzenie jej w sposób nieprawidłowy grożą kary tutaj właśnie wskazane przez ustawę o odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. My dzisiaj zajmiemy się spisem z natury, ale chciałabym tylko, żebyśmy tutaj wiedzieli, że inwentaryzacja to nie tylko spis z natury. Ustawa o rachunkowości przewiduje trzy sposoby inwentaryzacji. Właśnie spis z natury, potwierdzenie salda albo weryfikację z odpowiednimi dokumentami. Nie mamy żadnej innej możliwości, nie ma tutaj żadnej możliwości na naszą kreatywność i twórczość. Musimy wszystko, cały majątek, który mamy w naszej jednostce, zinwentaryzować tymi trzema e, sposobami. Tak jak powiedziałam, najważniejszy, najczęściej e, stosowany sposób inwentaryzacji to jest właśnie ten spis z natury. No i tutaj e, najważniejsze elementy to przygotowanie tej jednostki do spisu, czyli to, o czym dzisiaj sobie za chwilę będziemy szerzej mówić. Ponadto ten faktyczny spis, czyli stwierdzenie rzeczywistej ilości majątku, który pozostaje w posiadaniu jednostki i ujęcie wyników tutaj w arkuszach spisu z natury. Następnie dokonanie wyceny składników i to już robi dział księgowości. Porównanie ilości i wartości składników, które wynikają ze spisu, z tego, co jest w księgach, i to także już jest praca dla działu księgowości, ustalenie różnic i ich wyjaśnienie, no i potem zaewidencjonowanie tych różnic i spis z natury mamy zamknięty. Lekko, łatwo i przyjemnie, tak by się to wydawało. Natomiast sami doskonale wiecie z praktyki, że te sześć punktów generuje nam miliony pytań i wątpliwości. My dzisiaj skupimy się na przygotowaniu jednostki do spisu.
Co jest niezwykle istotne, to zanim w ogóle przystąpimy do takiego spisu, no to wiadomo, że musimy mieć i komisję inwentaryzacyjną, i zespoły spisowe z tej komisji wyłonione, no ale tutaj jakby o samym tym aspekcie prawnym nie będziemy dzisiaj rozmawiać. Interesuje nas już to fizyczne przygotowanie jednostki oraz pracowników wszystkich do tego, że taki proces jak spis z natury w naszej jednostce się odbędzie. Tak naprawdę od zaangażowania wszystkich pracowników jednostki będzie zależało tempo, ale także prawidłowość przeprowadzenia tej inwentaryzacji. Co jest niezwykle istotne, to fajnie by było, gdybyście znaleźli w swojej jednostce czas, zanim przystąpicie już faktycznie do spisu, żeby przejść przez pola spisowe i zobaczyć, czy wszystkie środki są ponumerowane, czy są oklejone, czy odpowiednio te numery są ponadawane. Jeżeli stwierdzicie, że nie ma na którychś środkach naklejonych numerów, wtedy jest jeszcze czas, żeby to zgłosić do głównego księgowego i uzupełnić te braki. Jeżeli zdarzy się tak, że już zaczniecie ten Wasz proces inwentaryzacji i wtedy zobaczycie, że brakuje tych naklejek z numerami, no to wtedy, jeżeli brakuje ich kilka, natychmiast zgłaszacie to do głównego księgowego, do kierownika jednostki, który to jak najszybciej te braki uzupełnia. Ale może się zdarzyć tak, że znajdziecie się w dużo gorszej sytuacji. To znaczy zaczniecie ten spis, zrobicie go już naprawdę sporo, a potem dopiero ktoś zobaczy, że tam nie ma żadnych numerów. Okaże się, że faktycznie osoby, które robiły tę inwentaryzację, nie zwróciły uwagi na to, że nie ma numerów, spisywały po prostu konkretnie to, co widzą. Tak? W takiej sytuacji niestety taki spis należy unieważnić, okleić to wszystko prawidłowo i wznowić proces od początku. Tak? Jest to, tak jak powiedziałam, najgorsza opcja, bo straciliśmy czas, ten, który już dane zespoły spisowe na danym polu spisowym były, muszą to robić jeszcze raz od nowa. Także w momencie, kiedy macie już zarządzenie w sprawie inwentaryzacji, macie zespoły spisowe, komisję inwentaryzacyjną i robicie te szkolenia, mam nadzieję, że je robicie, to zróbcie to szkolenie dla zespołów, e, dla komisji naprawdę rzetelnie. Powiedzcie, żeby to sprawdzili. Każdą nieprawidłowość, niejasność natychmiast zgłaszać, żeby nie doprowadzić do sytuacji, na skutek której trzeba byłoby unieważnić cały spis i podejść do sprawy od nowa. Tak? To jest niezwykle ważna rzecz. Ale co jest jeszcze ważne, jeżeli mówimy o przygotowaniu jednostki?
W sposób taki zwyczajowo przyjęty w Waszej jednostce, służący do informowania wszystkich pracowników o pewnych zdarzeniach, warto byłoby poinformować także o tym, że ten spis z natury w Waszych jednostkach będzie. Czy to rozesłanie maila po tej wewnętrznej sieci, czy w jakikolwiek inny sposób komunikowania się, powiadomić, że właśnie ten spis będzie. Nie róbcie tego miesiąc przed, bo każdy o tym zapomni. Zróbcie to na dwa, trzy dni przed przewidywanym spisem na danym polu spisowym. I możecie w tym mailu także zawrzeć informację, o co prosicie, czego oczekujecie od osób pracujących na konkretnym polu spisowym, bo te osoby wcale nie muszą tego y, wiedzieć, tak? Dla nich jest to proceder, który jest raz do roku, a czasami raz na cztery lata, więc w niektórych przypadkach są to osoby, które jeszcze nigdy w życiu nie przeszły przez proces spisu z natury w waszej jednostce. O czym tutaj mówię? Bardzo ważne jest to, aby osoby, które pracują w danym pokoju na przykład i doskonale wiedzą, gdzie są te naklejki przysłowiowe z numerami, żeby odsłoniły te naklejki, prawda? Czasami wiadomo, że mamy dosunięte jakieś dwa biurka do siebie. Odsuńmy to, zdejmijmy, nie wiem, monitor, zdejmijmy książki, przesuńmy szafkę, tak żeby ten zespół spisowy wszedł i miał od razu szybki dostęp, bo no też wpływa to wtedy na tempo całej tej inwentaryzacji, a nie zaczyna się dopiero szukanie, oglądanie, gdzie te numery się znajdują. Druga rzecz, o której też warto w takim mailingu napisać, to to, że prosicie o oznaczenie, schowanie, usunięcie przedmiotów prywatnych. Dlaczego jest to takie ważne? Dlatego, że no każdy z nas ma w pracy jakieś swoje rzeczy, prawda? Od drobnych czajników czy ekspresów do kawy, po może monitor, bo ktoś potrzebuje taki, a nie inny, krzesło może wygodne pod kręgosłup, no mnóstwo rzeczy, które możemy mieć w pracy, bo kupiliśmy je z własnych środków. Nie ma takiego zakazu, żebym ja nie mogła sobie siedzieć na swoim fotelu, tak? Natomiast w momencie, kiedy jest taka inwentaryzacja, yy, oznaczam to, zespół spisowy, który wchodzi na dane pole, nie spisuje mi tego fotela, bo on jest oznaczony prywatny. Czy kartka, czy jakaś taśma, to już jest tak, jak sobie zdecydujecie u Was, tak to będzie funkcjonowało. Natomiast znacznie przyspieszy to pracę. Oczywiście, jeżeli tego nie oznaczycie, no to też nie nastąpi koniec świata. Po prostu zespół spisowy wpisze to do arkusza spisowego i potem przy rozliczaniu inwentaryzacji to wyjdzie, ale wyjdzie różnica, tak? No bo tego waszego monitora, fotela czy ekspresu do kawy po prostu w ewidencji księgowej nie będzie. Jest to niepotrzebna podwójna robota dla osób, które dokonują spisu z natury, tak? Więc bardzo ważne jest to, aby poprosić faktycznie te osoby, które mają jakieś swoje prywatne rzeczy, o schowanie, a jeżeli nie da się schować, o wyraźne oznaczenie, chociażby napisem, że jest to prywatne. Bardzo fajnym pomysłem, który od paru lat, jak tylko mam okazję, to zawsze promuję, to są te tabliczki, takie, które mamy w konkretnych pokojach wiszących i które opisują, jakie środki trwałe w tym pokoju się znajdują. Nie mam tu na myśli tych, które wszyscy znamy ze szkoły, gdzie wisiały jakieś wyblakłe tabliczki, na których nic nie można było odczytać. Raczej chodzi mi o takie na bieżąco aktualizowane tablice, które są na których jest jasno napisane, jakie środki w tym konkretnym pokoju się znajdują. Super zwyczajem jest wyznaczenie osoby pracującej w tym pokoju do takiego opiekuna tych rzeczy. Ona, ta osoba nie jest oczywiście materialnie odpowiedzialna za wszystko, ale jak kogoś wyznaczymy, to on będzie się czuł wewnętrznie za to odpowiedzialny i w momencie, kiedy przyjdzie taki mail o spisie z natury, wtedy ta osoba powinna zerknąć na tę tabliczkę, zerknąć na dane pole spisowe, na swój pokój i zobaczyć, czy na, na pewno wszystko jest. Jeżeli nie, to może wie, że ktoś pożyczył biurko, krzesło czy drukarkę i tak dalej, i tak dalej. Tak, dlatego tutaj tak ważne jest, żeby kogoś wskazać, bo jeżeli będą wszyscy odpowiedzialni, no to wiadomo, że tej odpowiedzialności nie weźmie na siebie nikt. Ale jeżeli kogoś wskażemy, to on na pewno o to zadba i wtedy taka osoba na pewno przypilnuje nam, żeby wszystko na danym polu spisowym się znajdowało. Więc tak jak powiedziałam, niezwykle istotny element to przygotowanie tej jednostki. Samo spisywanie także jest bardzo ważne, ale im lepiej sobie tą jednostkę przygotujemy, im lepiej naszych pracowników poinformujemy, co byśmy od nich chcieli, czego oczekujemy jako komisja inwentaryzacyjna czy zespoły spisowe, tym nasze szanse na to, że inwentaryzacja będzie szybka i będzie dobrze przeprowadzona, rosną. Także bardzo serdecznie polecam przyłożenie się do tego wstępnego etapu. Im lepiej rozplanujemy, im lepiej poinformujemy, tym szybciej i wygodniej ten proces inwentaryzacji nam przebiegnie. Mam nadzieję, że w Waszych jednostkach w tym roku ta inwentaryzacja będzie samą przyjemnością i nie nastręczy Wam żadnych większych kłopotów ani problemów.